Pewnych rozmów nie da się jednak odkładać w nieskończoność, tym bardziej, że Kamil jest wciąż napięty i nierozładowany.
Mówiłeś wcześniej, że potrzebujesz rozładować napięcie. Jakie to było napięcie?
Mm.
Bo się zainteresowałam.
Jakie napięcie?
No.
Trochę, trochę wczorajsze, bo nie wiedziałem, o co ci chodzi wieczorem.
No, czyli? No.
Bo mm, po tym wszystkim, jak moim zdaniem to się dobrze potoczyło. A ty później zniknęłaś na trochę.
Mhm.
Później ja się ciebie coś zapytałem, ty mnie w ogóle zlałaś. Próbowałem się dowiedzieć znowu, yy, już w łóżku. I, a później <laughs> była taka sytuacja, że mówię, no nie usnę, nie? Jak nie będę wiedział w ogóle, co się dzieje.
Mhm.
Tak ci zrobiłem? Weź, ej, weź, możemy porozmawiać? A ty już spałaś.
No. No to sorki, że, że sprawiłam, że tak, wiesz, źle się poczułaś. Byłam taka już zmęczona i przemęczona i nie chciało mi się nawet rozmawiać, dlatego no, poszłam po prostu spać.
Mhm.
To jedyny mój cel był prysznic, spać.
Ona tak się na razie jeszcze dystansuje, bo obserwuje sobie mnie na pewno i widzi. Yy, chce po prostu zobaczyć, jak ja to będę wszystko prowadził, tą całą grę, tak?
Ja myślałam bardziej, że chodzi o ten taniec i w ogóle, że, te, że pocałowałam Kubę.
O taniec czego? Że, ale kiedy pocałowałeś Kubę?
No tutaj na tym challenge'u.
No to zaraz przejdziemy do drugiej historii.
<laughs> Okej. No to let's go.
Tak, chodzi trochę o pocałowanie Kuby, bo nie wiem, co miałeś generalnie na myśli, robiąc to.
<laughs> No.
E, ja na przykład to się troszeczkę z Kubą pociąłem o to, nie? Bo ja się poczułem, no jakby on ci wciskał język do gardła.
Okej.
Tak to wyglądało.
Okej.
Kuba jest akurat taki, że no on po prostu wjeżdża z grubej rury, no nie patrzy na to, czy ktoś, ktoś chce, czy nie chce, no. Wyglądało to tak, jakbyś tego nie chciała, ale z drugiej strony dałaś mu zielone światło pierwszym pocałunkiem, tak? No bo to ty jednak najpierw go pocałowałaś, chciałaś to zrobić.
Nie wiem, czy słusznie, czy nie, że jest zazdrosny, jakby, ale na pewno fajnie, że gdzieś tam o mnie zabiega, goni za króliczkiem. <laughs> Wiesz, wyszło naturalnie i tyle.
Mhm, mhm.
Nie było nic na siłę, ani nic.
No wiem, ale ja to widziałem.
No właśnie.
Z twojej strony to było tak, a z jego strony to było tak, że on no wjechał tam z językiem po prostu.
No i odeszłam.
Jak w każdą tutaj zresztą.
<laughs> No, no, coś w tym jest.
Co mi się kurwa nie spodobało. Dla mnie to było takie dziwne jego podejście, no bo on tak naprawdę tutaj kurwa chciał wszystkie, nie?
No, znaczy, ja nie mia... Prawda jest taka, że no, yy, <laughs> znaczy ja też się śmieję, że właśnie Kuba jest taki trochę niezdecydowany, czego on chce, ale yy, tutaj jesteśmy krótko, wszyscy jesteśmy tacy, moim zdaniem, zakumplowani.
Tak, tak. To widzisz, tylko różnica między mną a nim jest taka, że ja z wszystkimi tutaj trzymam kontakt, a skupiam się tak naprawdę na jednej osobie.
Mhm. No.
A on skupia się na wszystkich.
Mhm.
Wy o tym rozmawiacie i ja o tym wiem, jako dziewczyny, sto procent, że on kurwa sam nie wie, czego chce.
No.
I to nie wygląda dobrze.
Przynajmniej nie wygląda to dojrzale. Ja wiem, że to możemy robić co chcemy, no bo taka jest prawda, że, że, że tak jest.
Mhm. Mhm.
Ale ja na przykład z żadnej z dziewczyn dzisiaj nie pocałowałbym z języczkiem.
No.
I chciałem to zrobić z tobą, ale niestety się nie udało.
<laughs> Myślę, że powinniśmy, wiesz, tutaj na, na lajcie na razie do wszystkiego podchodzić, bo to są jednak te pierwsze dni.
No i tak robię, bo widzisz, no ja na przykład nie jestem z tych osób, które się kładą pierwszej nocy koło drugiej osoby i kładą od razu na nią rękę i właśnie przytulają, nie?
No tak. No ja bym ci nawet nie pozwoliła.
Wiem. Poza tym ty byś mi nie pozwoliła, tylko że ja, jeżeli miałbym coś takiego zrobić, to bym się zapytał.
<laughs> No tak, rozumiem.
I tym się różnię właśnie od tego chłopca, nie?
Mhm.